Dziękuję, kochani, za szczotkę. To był mój wymarzony prezent na walentynki. <laughs> Nie ma za co. A ja dziękuję za udko. Było pyszne. Ojej, uwielbiam z tobą patrzeć na gwiazdy. <laughs> Dzięki, Oliver, za świetne walentynki. Ale Stephanie, to jeszcze nie koniec. Jak to nie koniec? No chodź, zabieram cię na koncert, wiesz, w centrum handlowym organizujemy koncert walentynkowy. Naprawdę? No i będzie też konkurs, także możemy wziąć w nim udział. Ale super! Chcesz ze mną pojechać wygłosić megafonem informację? No pewnie, szybko, wsiadajmy! Uwaga, uwaga, ogłaszam wszem i wobec, że dziś wieczorem w centrum handlowym odbędzie się koncert walentynkowy. Będzie również konkurs, także zapraszamy! Rozpoczęcie za godzinę! I jak sądzisz, ktoś przyjdzie? No pewnie będą tłumy, ja idę szybko powiedzieć Oliwii. Dobra, tylko spotkamy się na miejscu, co? No pewnie, pa! Pa! Ej, a samochód? Weź mi go odstaw, dobra? No dobra. Dzień dobry panu, dzień dobry pani. Uuu, jaka ładna kuchnia. Tam, taram, taram, tararam. Ciekawe, czy ktoś mnie dzisiaj zaprosi na wieczór. Cześć, Oliwia! Ojej, cześć Stefani, ale mnie wystraszyłaś. Stało. Wiesz co, Oliwia? Dzisiaj jest konkurs w centrum handlowym. Jaki konkurs? Walentynkowy i koncert. <gasps> Naprawdę? O której godzinie? No już niedługo musimy się zbierać. <gasps> To ja muszę się jakoś odszykować. No ja też. Masz coś mi pożyczyć do ubioru? No pewnie, chodź, zaraz się trochę wypicujemy. Okej. O ja, Oliwia, ale masz dużą łazienkę. Szkoda, że ja takiej nie mam. Hmm, zaraz poszukam coś do ubioru. Co by tutaj znaleźć? Mam, załóż to. Fiu, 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 ale laska. Teraz ty, Oliwia. Dobra.
Yeah! To się nazywa moda. Dobra, biegniemy do centrum. A właśnie, czy ty wiesz, że mnie dzisiaj zaprosił Oliver? Oliver? No coś ty! No, a ja mam nadzieję, że będzie Ben. Ben? Ben? Weź sobie daj z nim spokój. Przecież on dzisiaj tyle walentynek dostał, a nikomu nic nie wysłał. No może masz rację. Ja wiem, że za tobą się ogląda Noa. Noa? Naprawdę? No, zresztą sama zobaczysz. A ty gdzie lecisz, moja młoda panno? A mamo, wiesz, idę na koncert walentynkowy. Mogę? No możesz, możesz, niech ci będzie, ale wróć tutaj o dziesiątej. No mamo, mogę dłużej? Nie, o dziesiątej i już. No dobrze. Kochanie, co tam pieczesz?
A wiesz, kochanie, chciałem zorganizować kolację walentynkową i piekę kurczaka, ale mam jeden problem.
Tak?
Czemu precel nie chce mi się ugrillować?
<gasps> To może ja to skończę, co?
Teraz tylko spokojnie zahamować. O nie, tracę kontrolę!
No to pięknie. Jak zawsze ja.
Co się stało? No bo wie pan, bo ja mam problemy z hamowaniem, ale ja to wszystko naprawię, wynajmę dźwig i ja to wszystko opłacę i to wszystko naprawię.
Dobrze, to w takim razie czekam, jak ten samochód zejdzie z mojego płotu.
Dobrze, ja to później naprawię. Przepraszam, teściu. Teściu? No, następnym razem się zastanowię dwa razy, zanim odprowadzę komuś samochód.
Okej, let the party started! Yeah! Cześć, witam wszystkich, dziękuję za tak liczne przybycie. Za chwilę zaczynamy koncert. Najpierw ogłaszam konkurs. Zapraszam wszystkich chętnych na scenę. Najpierw każda osoba będzie musiała zaśpiewać jakąś piosenkę na walentynki, a później wybierzemy zwycięzcę, który dostanie nagrodę niespodziankę. Zapraszam wszystkich. Nie bójcie się, śmiało! O ja, śpiewać?
Ja nie umiem śpiewać.
Wow.
<laughs> Ale głupki będą śpiewać. Ja to bym tak nigdy nie zaśpiewał. Jeszcze na walentynki.
Głupki mówisz? A jakbym ja cię poprosiła, żebyś dla mnie zaśpiewał na scenie?
<laughs> No co ty? Nigdy w życiu.
Jesteś pewien?
No tak.
<laughs> Oj, wydaje mi się, że jednak zaśpiewasz.
No dobra, już śpiewam.
<laughs> To zawsze na niego działa. Nigdy nie lubi grać w baseball. <laughs> Brawo, mamy pierwszego kandydata. Śpiewaj, śmiało! La, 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 La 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 la. Dziękuję. I jak było? Bezbłędnie, super. Proszę jeszcze zwrócić mikrofon. A no tak, już. Hmm, dzięki. Kolejny uczestnik to Ben. Uhu, Ben, dawaj, yeah!
To piosenka dla mojej walentynki. Kocham cię, kocham cię, miłości moja, kocham cię, kocham cię.
Dziękuję, dziękuję. To dla mnie. Nie, nie, to dla mnie. Jak to dla ciebie? Przecież to ja dostałam od niego walentynkę. Ja dostałam od niego taczki, super wyścigowe. A ja dostałam profesjonalne nożyczki. I co? <gasps> Oszukał nas.
Ależ dziewczynki, dziewczynki, nie kłóćcie się o mnie. Tak nie wypada.
O! A masz!
Uuu, och, te kobiety mnie kiedyś wykończą. Uff.
Joker, ty na pewno wygrasz.
No się wie, ma się ten głosik.
Batman, czy ty dalej uważasz, że to dobry pomysł?
No jasne, zaraz im pokażę, kto tutaj najlepiej śpiewa.
A skąd w ogóle masz ten pojazd?
A, pożyczyłem od pingwina. O, Batman, a co tutaj robisz? A wiesz, przyjechałem na konkurs, zaraz ci pokażę, jak tutaj się śpiewa. I to wygram. <laughs> No chyba sobie żartujesz. Ja przed chwilą śpiewałem i ja to wygram, prawda, Harley?
Oczywiście, byłeś bezbłędny.
No to zobaczymy.
Kolejny uczestnik to Robert. Cześć, ja wam zabeatboxuję.
No dobra, spadaj, spadaj mały. Zaraz pokażę, jak to Batman robi.
Następny uczestnik to... Yy, proszę się przedstawić. Cześć wszystkim.
Tutaj BatGlam.
To Tublusz, zatrzymaj się! Ej, to z tego samochodu. Czy to nie jest czasem Lowrider Jokera? No tak. A jest tam może Harley? No jest. No właśnie, mówiłam ci, że to był zły pomysł, żeby ją przyjmować do szkoły. Oj tam, oj tam. Po prostu nie zostawia się na wierzchu swojego epada. Chwilę, gdzieś tutaj powinien być. Hmm, gdzie oni go ukryli? O, mam! Jest! Masz i już go schowaj teraz, bo znowu ci ktoś go ukradnie. Ej, czy to nie jest czasem Emma? Emma! Cicho!
Hmm? Czy ktoś mnie wołał? Halo, jest tu kto? <gasps> Cześć dziewczyny! Ups, sorki, ta koordynacja ruchowa. Cześć Emma! I jak, wpadasz dzisiaj do nas na lekcję? Tak, musisz koniecznie wpaść. Tak, a o której będziecie? O jedenastej. Okej, będę czekać. Dobra, pa! Dobra, Bluszcz, chodź, zmywamy cię, bo jeszcze ktoś nas zobaczy. Dobra, lecimy.
Kolejny uczestnik to BatGlam. Cześć! Jestem Batman! Batman! Jestem Batman! Je, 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 je. Super! Gratulujemy! Chyba mamy zwycięzcę!
Nie tak prędko, Batman! Wyzywam cię na pojedynek.
Co? Niby Joker jesteś taki kozak, tak? A no tak. No dobra, to ja też cię wyzywam na pojedynek. Muzyczny? Tak. Jestem Batman. La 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 la. Jestem Batman. La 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 la. Jestem Batman. La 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 la. Batman. I jak? Kto wygrał? E, zwycięzcą jest, zwycięzcą jest... No szybko, szybko, chłopczyku, decyduj. Zwycięzcą jest... E, Robert! Gratulacje!
Zabitboxuj nam coś.
Gratulacje! Wygrywasz miesięczny karnet na darmowe maseczki algowo-pokrzywowo-rzepakowe. Gratulacje! Co? Nienawidzę rzepaku. Dobrze, że nie wygrałem. Ja też. Ej, Batman, gdzie idziesz? A, idę się napić herbatki. Idziesz ze mną? No pewnie, chodź.
Hej, a my? No nie, znowu walentynki zostaję sama. Ja też, no ale wiesz, taki już nasz los. Hm. Wiesz co, Harley, może zrobimy sobie babski wieczór? Mm, no wiesz co, może być. A co mamy do stracenia, nie? No pewnie, chodź na drinka, spoko.
O, jak się cieszę, uwielbiam maseczki. Tak, tak, gratulacje. O, dosyć już mam tego koncertu.
Mam nadzieję, że również podobał Wam się koncert tak jak mi. Ja się bawiłam super, a ten pokaz beatboxu i ten pojedynek, ojej, rewelacja. Lepszych walentynek w życiu nie miałam. Jeśli podobał Wam się odcinek walentynkowy, zostawcie łapkę w górę oraz piszcie komentarzu.
Subskrybuj również kanał, żeby nie ominąć kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Pa, pa!
A właśnie, ciekawe, czy Oliver odprowadził mój samochód. Hmm. To teraz ściągniemy. Razem, razem, razem. Yeah! No, gotowe. Już po kłopocie. Oliver, a kto prowadzi tą kaczkę? Yy, nie wiem. Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa.